Zamek funkcjonuje wciąż w powszechnej świadomości jako zamek krzyżacki czy obiekt pokrzyżacki i mało kto zastanawia się nad tym, co się działo tutaj później. I nawet jeżeli przebiliśmy się już do, do opinii publicznej z informacją, że w okresie nowożytnym tutaj przebywało dwunastu królów Polski i że ten obiekt funkcjonował, to już ten okres drugiej połowy osiemnastego wieku i początku wieku dziewiętnastego jest bardzo mało znany. Pierwszy rozbiór pruski, czyli tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi, koniec panowania polskiego, zamek przestaje być rezydencją królów polskich, przestaje być twierdzą Rzeczypospolitej, no i przechodzi w ręce pruskie. No i następuje destrukcja tego obiektu. Zamek Wysoki został przebudowany na koszary, wyburzano bez najmniejszych skrupułów średniowieczne sklepienia, zamurowywano ostrołuczne okna, jakby bez absolutnie względu na piękno tej architektury, którą dzisiaj przecież podziwiamy i która dzisiaj jest dla nas wartością. Wówczas to były po prostu doraźne cele administracji pruskiej. No, destrukcja była po prostu gigantyczna, aż no, połapano się w, w tym, co się dzieje, a tak naprawdę impuls dali młodzi ludzie. A więc tutaj pojawia się też dla mnie taki bardzo fajny motyw takiej młodości bezkompromisowej, która postanawia walczyć o zachowanie piękna. Bezduszna pruska administracja, wojsko, wiadomo, ma swoje cele, a pojawiają się tutaj młodzi ludzie, którzy zachwyceni tym, co widzą i zdruzgotani skalą zniszczeń, dokumentują. Dokumentują na sposób rysunkowy, a później graficzny, ale też piszą.
Cytat tytułowy pochodzi z dzieła Maxa Ferdynanda von Seckendorffa i był gestem sprzeciwu przeciwko przebudowie Zamku Malborskiego na magazyny i koszary wojskowe. Wystawa ta jest przygodą, wprowadza nas w świat historii ukazanej poprzez zabytki opowiadające o, myślę, wciąż mało znanym okresie czasów pruskich. Są to prace po raz pierwszy zgromadzone w jednym miejscu, ale również po raz pierwszy ukazane polskiej publiczności.
Zaczynamy od destrukcji, ale nie będzie to wystawa pesymistyczna, bo z tych popiołów, w jakie zamek zaczął się obracać, powstał niczym Feniks. Z tego zniszczenia zrodziło się dzieło odbudowy zamku, które kontynuujemy do dzisiaj.